Budynek na miarę XXI wieku i to dosłownie Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka w Katowicach. Dlaczego? O tym już za chwilę. Wcześniej pierwsze pojęcie w słowniku polsko-europejskim.
Subregion to coś wewnątrz regionu?
Pomyślmy sobie, subkultura, subregion.
Subregion. Tak, czyli to będzie jakiś mniejszy region, który jest umiejscowiony w obrębie większego regionu, tak?
To jest region śląski, myślę.
Nie wiem, jak mamy Śląsk, to subregionem jest Dolny Śląsk, Górny Śląsk, na takiej zasadzie?
Sub to łaciński przedrostek oznaczający pod. Tworzy nazwy czegoś, co jest podrzędne wobec czegoś innego lub ma związek z częścią czegoś innego, jak na przykład sublokator, subkonto, a także subregion. Subregion oznacza obszar mniejszy od regionu, różniący się od obszarów otaczających zespołem cech fizycznych, etnograficznych, gospodarczych. I jeszcze jedna uwaga językowa. Sub łączymy z wyrazami obcego pochodzenia. Do rodzimych dodajemy pod, jak na przykład podzamcze.
Wracając do pytania, dlaczego Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka to budynek na miarę naszych czasów? Odpowiedź dał wynik konkursu na najlepszy obiekt architektury XXI wieku w Polsce. Grand Prix konkursu Życie w architekturze zdobyli architekci tego gmachu Dariusz Herman, Piotr Śmierzewski i Wojciech Subalski. Nagrodę wręczył prezydent Bronisław Komorowski. Właśnie w tym budynku nagrywaliśmy dwa programy z cyklu Słownik Polsko-Europejski. Też nieprzypadkowo centrum nie powstałoby, gdyby nie dotacja z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego. Panie marszałku, jesteśmy w budynku, który został obsypany, można powiedzieć, deszczem nagród. Najnowsza budynek XXI wieku w Polsce. Co czuje marszałek województwa śląskiego, wiedząc, że te pieniądze, dzięki którym powstał ten budynek, pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego?
Rozpiera duma. Po prostu pan prezydent uhonorował właśnie tytułem budowli XXI wieku w Polsce ten budynek i to powoduje po pierwsze radość z tego, że my po raz kolejny możemy pokazać nasz region nie tylko jako miejsce, gdzie mamy kopalnie i huty, ale gdzie również dzieje się coś nowoczesnego, coś związanego z nauką. Ale nie byłbym szczery do końca, gdybym nie powiedział, że gdzieś tam w głębi duszy pozostaje też Duma, że choćby cząstka tego budynku, może i niewielka, to jest jakiś taki ślad, który my wszyscy związani z rozdziałem tych pieniędzy funduszy unijnych zostawimy po sobie na lata.
Jak pan myśli, podsumowując ten rok, bo mamy grudzień. Grudzień jest miesiącem podsumowań, kończy się już realizacja Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2007-2013. Wiadomo, że rozliczanie tego jeszcze potrwa co najmniej 2 lata, 2 lata może nie co najmniej. Jak pan ocenia tę końcówkę, ten finisz tego programu?
No, finisz jest godny biegu średniodystansowego. W maratonie końcówka zazwyczaj jest dramatyczna, bo biegacz nie ma już siły. Tu następuje bardzo ostre przyspieszenie. W wielkim stylu to przyspieszenie doprowadzi do tego, że wydamy 100% środków unijnych. I z tego tytułu jestem niezwykle zadowolony.
Myśli pan, że po tym właśnie programie, pierwszym tak dużym programie, miejmy nadzieję, że nie ostatnim, dla województwa śląskiego, mówimy o regionalnym programie operacyjnym, pozostaną budowle, którym można się szczycić.
W każdym mieście, w każdym powiecie możemy pokazać jakąś budowlę, która jest budowlą nowoczesną, nie ze średniowiecza, nie z baroku, która stanowi wizytówkę miasta. I wtedy szybko dochodzimy do wniosku, że ta budowla była wykonywana dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej z okresu programowania 2007-2013. To daje straszną satysfakcję.
I tak jak pan wspomniał na początku, ten wizerunek województwa śląskiego, kojarzonego z ciężkim przemysłem, z kopalniami, zmieni się w innym kierunku.
Dokładnie. Nauka, kultura, rozrywka, drogi również, prawda? Bo nie zapominajmy o tym, że autostrada A1 przecież też w większości jej budowa jest finansowana ze środków Unii Europejskiej. Każda duża, istotna inwestycja publiczna w naszym regionie w ostatnich latach była finansowana ze środków Unii Europejskiej. A właśnie te ostatnie lata, jeżeli chodzi o rozbudowę infrastruktury publicznej, były absolutnym przełomem w dziejach, nie zawaham się tego powiedzieć, Rzeczpospolitej.
Miejmy nadzieję, że ten kolejny budżet na kolejne lata również będzie tak dobry dla województwa śląskiego i dla Polski. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.
Z pieniędzmi dla regionów związane są także specyficzne terminy, pojęcia i nazwy instytucji. Jedna z nich to Regionalne Obserwatorium Terytorialne.
To jakaś instytucja, która obserwuje zjawiska, jakie dzieją się w regionie, żeby poprawiać stan rzeczy.
Może powinna znajdywać jakieś miejsca, które mogłyby jakoś przysłużyć się regionowi i poszukać wsparcia po prostu Unii Europejskiej, coś, żeby pomóc społeczeństwu jakoś funkcjonować.
Obserwatorium terytorialne. No to będzie poprawa stanu faktycznego kultury, gminy, jakiegoś danego regionu.
Regionalne Obserwatorium Terytorialne jest instytucją działającą w ramach Urzędu Marszałkowskiego, której głównym zadaniem jest dostarczanie informacji podmiotom publicznym biorącym udział w realizacji polityk rozwoju. Istnieje obowiązek powołania regionalnych obserwatoriów przez samorządy wszystkich województw, a także zostanie powołane jedno obserwatorium na poziomie krajowym, tak zwane Krajowe Obserwatorium Terytorialne. Powstanie zatem sieć obserwatoriów, 16 obserwatoriów regionalnych oraz jedno obserwatorium krajowe i głównym celem tej sieci będzie dostarczanie informacji podmiotom publicznym, a także monitoring i ocena interwencji publicznych.
O to, jak wykorzystują unijne dotacje właśnie regiony, zapytałem minister rozwoju regionalnego Elżbietę Bieńkowską. Panie minister, pierwszy program z cyklu Słownik Polsko-Europejski nagrywaliśmy ponad rok temu. W tym samym miejscu, w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej. Na półkach jeszcze nie było wtedy książek. Ten obiekt nie powstałby, gdyby nie pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego. No właśnie, regionalne programy operacyjne. Wśród nich zwycięzcą jest?
Nie ma i to naprawdę nie jest jakby pustosłowie. Jeśli chodzi o ilość projektów, to zdecydowanie śląskie. Śląskie województwo przebija w ogóle mazowieckie nawet, które jakby wielkością, liczebnością ludności nam wyrównują się te dwa województwa. Natomiast w tej chwili w regionalnych programach, zresztą od początku w zeszłym roku był taki ranking, nie, 2 lata to już temu, czas leci, był taki ranking województw zrobiony, natomiast województwa sobie radzą naprawdę świetnie z tymi pieniędzmi, dlatego planujemy w następnym budżecie dać im naprawdę znacznie więcej pieniędzy. Oczywiście nie wiadomo, jaka to będzie jeszcze kwota, bo rozmawiamy po przerwaniu tego szczytu, który miał decydować o budżecie, właśnie przerwaniu, a nie fiasku. Natomiast województwa będą miały znacznie więcej pieniędzy, w tym województwo śląskie.
Mówiąc o pieniądzach z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, jak wygląda wykorzystanie tych pieniędzy w skali całego kraju?
No mamy mniej więcej około 90% podpisanych umów, czyli zakontraktowanych środków, czyli właściwie resztka pieniędzy została. Na szczęście Polska okazała się wyśmienitym przykładem tego, jak te pieniądze działają. Wszyscy byliśmy dość niepewni tego, jak uda nam się pierwszy tak duży budżet wykorzystać. Do tej pory wszystkie kraje, które korzystały z tych środków, robiły to lepiej lub gorzej. Niestety w przypadku południa Europy zwykle gorzej. To znaczy wydawali pieniądze, nie martwiąc się o rozliczenia i nie martwiąc się o to, jaki będzie długotrwały efekt ich wykorzystania.
I Polska jako największy biorca kiedykolwiek, oczywiście to trzeba też mierzyć wartością nabywczą pieniądza, ale jakby w kwocie bezwzględnej nikt tyle pieniędzy co Polska nie dostał, nawet Hiszpania w poprzednich perspektywach. I Polska była jednak bardzo bacznie oglądana i sprawdzana, szczególnie, że no nadszedł w 2008 roku ten niesamowity kryzys, właściwie najgłębszy od kilkudziesięciu lat i wszyscy patrzyli, jak sobie z tym radzimy i w tej chwili możemy naprawdę z pełną dumą powiedzieć, że to, co mówi pani kanclerz Merkel, nie jest czczym gadaniem, że ona to skądś słyszała, słyszała z Komisji Europejskiej, słyszała z innych krajów, że jednak no, proszę, Polska z taką ogromną kwotą poradziła sobie, nie udawała, nie sadziła sztucznych oliwek, tylko robi z tego kolejne pieniądze.
Czy jednak wykorzystanie unijnych dotacji idzie bez problemów? O tym za chwilę. Wcześniej ostatnie pojęcie w słowniku polsko-europejskim.
No to jest taki układ między dwoma osobami, gdzie żadna nie jest faworyzowana i nie ma jakiejś bardziej, jakiejś ważniejszej pozycji.
Partnerstwo to dla mnie współpraca.
To różne umowy międzynarodowe, unie między państwami, organizacje różne, które zrzeszają państwa.
Zasada partnerstwa odnosi się zarówno do wspólnego przygotowania programu, jak również do ustalania list projektów, tak aby one jak najlepiej oddawały ducha programu. Możliwa jest również realizacja projektów w partnerstwie, to znaczy przez kilka podmiotów.
Pani minister, czyli mamy jedną wielką beczkę miodu, a gdzie w tej beczce łyżka dziegciu?
Jest oczywiście, bo to są setki tysięcy projektów. W samym województwie śląskim to jest około 80 tysięcy projektów. To są setki tysięcy projektów, które w Polsce realizujemy. I oczywiście, jeżeli ktoś chce spojrzeć na to z drugiej strony, to pewnie przez taki obiektyw czy takie oko jednego projektu może pokazać coś złego. Natomiast my widzimy to w skali i nawet te bardzo często negatywnie oceniane projekty, tak zwane miękkie, ja patrząc na to jakby z lotu ptaka, z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, patrząc na przeżywalność tych projektów, na ilość osób, które znajduje pracę, na ilość osób, które utrzymuje pracę po realizacji takiego projektu, jestem naprawdę dumna ze wszystkich, którzy z tych pieniędzy korzystali. To są przecież, powtarzam to przy każdej okazji, pewnie pan to też już słyszał, ale to są bardzo trudne pieniądze i nikt tego nie ukrywał, więc to tylko trzeba się cieszyć, że nie powiedzieliśmy sobie, a co będziemy się trudzić, co tam, tak? Jeszcze do tego trzeba dołożyć własne pieniądze, jeszcze potem przez 5 lat utrzymywać ten projekt w takim stanie, tak?
Tak zwana trwałość projektu.
Tak zwana trwałość projektu, to pewnie o tym Państwo też mówili w czasie słowniczka. Polscy i przedsiębiorcy, i samorządy, i organizacje pozarządowe, i zwykli ludzie masowo po te pieniądze ruszyli i dobrze, ponieważ my dzięki nim naprawdę zrobiliśmy taki krok Który no teraz licząc to jest 8 lat od wejścia do Unii, ale to jest krok, który zabrałby nam normalnie, ja myślę, 20-25 lat. My z takiego poziomu średniego PKB na mieszkańca około 45%, jak wchodziliśmy do Unii, jesteśmy w tej chwili na poziomie 67%. To jest w ogóle niebywały skok. To znaczy, <laughs> to jest coś, co się w Unii Europejskiej wcześniej nie zdarzyło.
Grudzień to taki specyficzny miesiąc, miesiąc życzeń. No właśnie, ile Polska znajdzie tych pieniędzy w nowym budżecie pod choinką?
No ja uważam cały czas, że Polska ma wszelkie szanse, żeby w tym następnym budżecie mieć budżet z siódemką z przodu, czyli 70 kilka miliardów euro. No już nie potrafię powiedzieć, ile to będzie dokładnie. I oby to rzeczywiście nie był w ogóle ostatni budżet dla Unii Europejskiej, bo patrząc na to, jak te dyskusje w tej chwili przebiegają, no to można się tego obawiać.
Oby się udało. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Na koniec jeszcze przypomnienie definicji, o których mówiliśmy w dzisiejszym programie. Subregion. Obszar mniejszy od regionu, różniący się od obszarów otaczających zespołem cech fizycznych, etnograficznych i gospodarczych. Regionalne Obserwatorium Terytorialne. Instytucja działająca w ramach Urzędu Marszałkowskiego, której głównym zadaniem jest dostarczanie informacji podmiotom publicznym biorącym udział w realizacji polityk rozwoju. Partnerstwo. Realizacja projektu przez kilka podmiotów. Zasada partnerstwa odnosi się do wspólnego przygotowania programu oraz ustalenia list projektów w taki sposób, aby jak najlepiej oddawały sens realizowanego programu. I właśnie takie pojęcia, często trudne, niezrozumiałe lub po prostu obco brzmiące, staraliśmy się wyjaśnić, korzystając z pomocy specjalistów, językoznawców bądź ekspertów zajmujących się unijnymi dotacjami. Odwiedzaliśmy również obiekty, które powstały bądź zostały zrewitalizowane dzięki unijnym dotacjom z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego. Myślę, że warto zaglądać do słownika polsko-europejskiego.